W Muzeum Historii Katowic kolejne wielkie wydarzenie. Prowokacja to jest dekoracja. Pracownia Franciszka Starowieyskiego. Dyrektor Jacek Zibel jest zadowolony, uśmiechnięty, bo udało się załatwić naprawdę trudną sprawę.
No, każda sprawa na początku, szczególnie jeśli chodzi o ekspozycję, wydaje się trudna, ale jak się pozna fajnych ludzi, a my takich poznaliśmy z Fundacji Wschód Sztuki, szybko porozumieliśmy się co do tematyki, co do tych wszystkich rzeczy, które chcielibyśmy od nich pożyczyć, czy za ich pośrednictwem eksponować, to potem już jest łatwo. Na początku bywa trudno, ale jestem zadowolony, współpraca była bardzo dobra. Przygotowaliśmy bardzo piękną ekspozycję, która jest ciepła, która jest bardzo podobna do tego, co było naprawdę u Starowieyskiego w domu. Oczywiście na tyle, na ile da się to adoptować do odległego o 80 kilometrów od domu mistrza naszego muzeum. Ale naprawdę się postaraliśmy. Pracownicy nasi i pracownicy fundacji wykonali kawał dobrej roboty i zapraszam na tę ekspozycję, naprawdę jest fajna.
To się tak wydaje, no jest ekspozycja zrobiona, ale kilkadziesiąt osób przy tym pracowało.
No 20 osób przy tym pracowało. To są osoby, które widać i to są osoby, których nie widać. A dziękuję zawsze wszystkim, bo każdy swoją cegiełkę dokłada i o tym trzeba pamiętać. To jest praca zbiorowa.
Jest efekt. Zatem zapraszamy do Muzeum Historii Katowic, dział teatralno-filmowy przy ulicy Małgorzata Gołębiewska jest kuratorem wystawy Prowokacja to jest dekoracja.
Kopernika 11.
Pracownia Franciszka Starowieyskiego. Widzę tu bardzo dużo ciekawych eksponatów i na pewno nie było łatwo je zdobyć.
Mieliśmy przyjemność współpracować z synami artysty Franciszka Starowieyskiego, który zmarł w 2009 roku. Zarówno Antoni Starowiejski, jak i Mikołaj Starowiejski są artystami, także rozumieli potrzebę upublicznienia, pokazania zbiorów swojego taty, jak również jego prac. Udało nam się być w pracowni Franciszka Starowieyskiego, mieszkaniu i pracowni na ulicy Bernardyńskiej w Warszawie, jak gdyby obcować z tymi wszystkimi przedmiotami. No i gdzieś tam pojawiła się idea, że żal jest tego, że tylko nieliczni mogą tą pracownię odwiedzić, że tak powiem znajomi, przyjaciele z otoczenia rodziny, a tak naprawdę publiczność nie może się z niesamowitym klimatem pracowni zapoznać. I kiedy tylko Muzeum Historii Katowic, właśnie oddział teatralno-filmowy, zgodziło się wyeksponować część tej kolekcji, zarówno mebli, jak i naczyń, porcelany, mosiądzów, jakichś prac tak zwanych juweniliów, czyli prac bardzo młodocianych, gdzieś z końca lat 30., kiedy mały Franek miał po prostu zaledwie kilka lat i tworzył swoje wprawki, poprzez prace surrealizujące, poprzez kaligrafię, różne szkice, akwarele, aż do prac bardziej malarskich, które powstawały na podobraziu z płótna czy na korku, no to byliśmy bardzo szczęśliwi z tej kolaboracji właśnie naszej Fundacji Wschód Sztuki i Muzeum Historii Katowic. I tutaj właśnie w trzech pomieszczeniach zgromadziliśmy kilkadziesiąt prac, zarówno tych, które sam artysta tworzył, jak i przedmiotów, którymi się otaczał, które zbierał, które kolekcjonował. Był rzeczywiście wytrawnym znawcą sztuki XVII-XVIII wiecznej. Jak wszyscy wiemy, antydatował też często swoje prace na 1600 któryś rok, o 300 lat je rzeczywiście cofał na początek XVIII wieku, więc żył troszeczkę w przeszłych epokach. Pewnie był tym synonimem tej kultury szlacheckiej, która rzeczywiście w czasach PRL-u gdzieś zanikła, gdzieś skończyła się czy umarła, więc był takim ciekawym łącznikiem pomiędzy współczesną sztuką a tymi korzeniami, gdzie po prostu rzemiosło, piękne rzemiosło, piękne zdobienia, stare książki, stare parawany, meble, lampy, zegary były elementem wystroju wnętrz.
Te właśnie elementy miały niejako wpływ na ostateczną twórczość Starowieyskiego.
Oczywiście, bo ta pasja antykwaryczna, pasja zakupów pewnych precjozów w antykwariatach czy na targach staroci również oczywiście objawiała się w estetyce jego prac. Te prace są zaludniane przez czaszki, przez szkielety, przez węże, najróżniejsze przedmioty, które artystę otaczały. Mamy tutaj na wystawie jego biurko, jego narzędzia malarskie, pędzle. Mamy przedmioty, które mogły być modelami, na przykład właśnie model anatomiczny konia, czy innych figur, które posłużyły jako modele do jego przedstawień. Na pewno Franciszek Starowieyski swobodnie poruszał się pomiędzy różnymi mediami, bo przecież też jest uznanym, wybitnym plakacistą z polskiej sztuki plakatu, więc tak naprawdę tych inspiracji czerpał i z historii sztuki, i z jak gdyby z otaczającej rzeczywistości. I te prace są bardzo, bardzo charakterystyczne. Ta jego nieomylna kreska, te krągłe kobiece kształty, kaligrafie takie często zaskakujące, czasami lekko złośliwe, czasami takie surrealizujące. To jest taki niesamowity dorobek, który na tej wystawie można sobie w takich kameralnych warunkach z bardzo bliska, nie w taki stricte muzealny sposób, tylko tak naprawdę z bliska popodglądać.
O twórczości, o tym wszystkim, co otaczało artystę, można mówić dużo, ale trzeba to osobiście zobaczyć, jednak tą wystawę, przyglądnąć się każdemu obrazkowi czy obrazowi osobno i zadumać się niejako.
Tak, no tutaj właśnie rzeczywiście można z bardzo bliska podejrzeć i te techniczne umiejętności takich prostych szkiców, a jednak jak doskonałych, jak genialnych, czy właśnie jakiś akwarel, czy pasteli, ołówka, kredki na różnych materiałach, od bristolu, papieru. Widzimy też właśnie piękne fajanse, Biało-niebieskie. Widzimy zegary, widzimy gobelin, bo gobelinami również i tkaninami artysta się fascynował. Widzimy meble, oprócz biurka również fotele, na których siadywał pan Franciszek. Widzimy na przykład spodnie, których artysta, które zakładał przy takich publicznych projektach jak Teatr Rysowania, kiedy publiczność mogła obserwować, jak artysta tworzy. Takich imprez, jak gdyby otwartych wydarzeń dla publiczności było około 30 i właśnie spodnie, które dokumentują niektóre z tych właśnie publicznych wystąpień.
To płótno żaglowe.
Tak, takie spodnie rzeczywiście białe, jakby żaglowe i tam widzimy w dwóch miejscach, że artysta był również w Katowicach i tam przy publiczności od zera, od pustego blejtramu tworzył właśnie swoje kompozycje z nagimi modelkami, które były chętne wtedy, żeby mu pozować. Więc rzeczywiście w latach 80. te teatry rysowania były szalenie, szalenie popularne i też definiowały artystę. Często właśnie były dokumentowane na wideo czy w telewizji, więc Franciszek Starowieyski na pewno był postacią niezwykle charyzmatyczną i niezwykle rozpoznawalną. I mamy też na tej wystawie ostatnią jego pracę, powstałą na kilka dni przed śmiercią, kiedy jeszcze na nierozpakowanym krośnie, zafoliowanym krośnie, flamastrem narysował kompozycję, którą być może później by właśnie na tym płótnie, która by się pojawiła.
Ale 2009 rok przerwał twórczość i zostało to, co jest.
Artysty, tak.
Do kiedy ta wystawa będzie?
Na pewno do października, czyli dobrych kilka miesięcy można tutaj rzeczywiście odwiedzać ten dział. Może nie na jeden raz, może na kilka razy należy przyjść i rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, po prostu poobcować z tą sztuką, bo chyba to jest najważniejsze.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję pięknie.
Wystawa Prowokacja to jest dekoracja. Pracownia Franciszka Starowieyskiego. Słynny ojciec, ale i synowie, którzy poszli śladami ojca. Pan Antoni Starowiejski, jeden z synów, bo jest jeszcze jeden, tu też malują. Ale proszę mi powiedzieć, czy sława samego ojca nie przytłacza w tej osobistej twórczości?
W takim ogólnym odbiorze to tak, natomiast w takim jednak codziennej własnym pracy, czy w malarstwie, czy tak jak brat w rzeźbie, czy w formach przestrzennych, czy też w rysunku, to każdy robi swoje i każdy podąża swoją drogą, natomiast oczywiście taki odbiór, utożsamianie nas, no takie powszechne.
Są ludzie, którzy próbują porównywać twórczość ojca i synów.
No tak, ale nie bierzemy udziału w żadnym wyścigu. Każdy ma swoją osobowość też i ojciec znany był z telewizji, z radia, natomiast myślę, że właśnie ta wystawa w Muzeum Historii Katowic też pokazuje jego taką bardziej prywatną stronę. Mniejsze rysunki, często jakieś szkice, jakieś zapiski, przedmioty z jego otoczenia i to obrazuje pełniej jego osobowość, nie tylko tą taką fasadową.
Ojciec wypracował swój styl. Wy też idziecie No, śladami ojca, ale każdy ma swoją ścieżkę twórczą.
Tak.
I chyba o to chodzi, żeby nie naśladować ojca, a robić swoje.
No myślę, że tak. No, może być ojciec, to mogą być mistrzowie, czy profesorowie na akademii, czy jakieś osoby, na których artyści się wzorują i do pewnego momentu to jest oczywiście dobre, ale też nie można powtarzać tego samego, tylko gdzieś odkrywać.
Podglądać można, ale jednak swoje robić.
Tak, odkrywać coś, inne światy.
Widzę, że tą wystawę wspieracie, bo jednak rodzinny artyzm jest bardzo ważny. I o to chodzi, żeby nie odcinać się całkowicie od tego, co ojciec przygotował, no a wy dalej realizujecie swoje.
No tak, tak oczywiście, znaczy to wiele lat mi, zanim doszło do tej wystawy z różnych kolekcji, czy niezależnie instytucje pokazywały twórczość ojca, natomiast to jest taka pierwsza przy naszym takim bardziej bezpośrednim wsparciu i no, dzięki właśnie Marcinowi i Małgorzacie Gołębiewskim, którzy byli kuratorami, aranżowali tą wystawę i też zgodni jesteśmy z bratem, że tutaj trzeba wspierać.
W czym się pan czuje najlepiej? W jakim gatunku twórczym?
Można powiedzieć, że jestem malarzem i posługuję się farbami, kolorem i płótnami.
A brat?
Brat bardzo różnie, bardziej jest taki interdyscyplinarny.
Mogę życzyć samych sukcesów. Myślę, że jeszcze nieraz będziemy mieli okazję spotkać się z panami, a szczególnie z waszą twórczością.
Byłoby bardzo miło.
Dziękuję bardzo. Rozmawiałem z panem.
Antonim Starowiejskim.